Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Jeśli nie wiecie, ja kocham Halloween, to jest chyba moje ukochane święto w roku. Będę się też gapić tam, bo tam jestem ja, a tu jestem też ja. Tylko że tutaj siebie nie widzę, a tam się widzę. Anyway, nagrywam pierwszy raz siebie na YouTubie z kamerką, więc będzie to trochę ciężki experience, bo ciężko mi nie patrzeć tam, jak jeśli widzę kątem oka swoją mordę. Także witam serdecznie na moim kanale, jeśli jeszcze mnie nie znacie, ja jestem Martyna i ten kanał jest raczej stricte poświęcony Simsom. Kiedyś nie był, ale teraz już jest, bo kocham Simsy, to jest moja gra życia. I zacznijmy od... Skończmy to już po prostu. Chciałabym zrobić serię halloweenową, żeby wspólnie z wami oczekiwać przyjścia tego cudownego święta, jakim jest Halloween, a The Sims trzy będzie do tego idealne. Już wam mówię dlaczego. Już wam mówię dlaczego. Po pierwsze, The Sims cztery, wszystkie postacie nadnaturalne są w jednym dodatku. Powiedziałam The Sims cztery. The Sims trzy, wszystkie postacie nadnaturalne są w jednym dodatku, co w ogóle dyskwalifikuje kolejną część, czyli The Sims cztery. A ja uwielbiam The Sims trzy, to jest moja gra dzieciństwa, to jest moja dosłownie gra życia, to jest najlepsza gra na świecie. Po prostu stwierdziłam, że warto nagrać tę część na moim kanał, bo mój kanał nie byłby wtedy po prostu pełny bez tej gry. Wiecie? Tyle wam powiem. I mam dla was specjalne wyzwanie. Ja może już przejdę do gry. Dlatego, tak jak mówiłam, oprócz tego, że będziemy ogrywać dodatek, wszystkie postacie nadnaturalne, to będą miały jeszcze one swoje wyzwania osobne, osiągnięcia, które chcę zdobyć w The Sims trzy Społeczność, bo nie zdobyłam ich przez piętnaście ostatnich lat. E, także <laughs> będę teraz to ogarniać. Tak, czarownica ma generalnie... Może przedstawię wam najpierw ich, co? Bo tak oni stoją dupą do nas i, i brzydko trochę, nie powiem. E, przedstawię wam wspaniałe, wspaniałą moją rodzinkę, którą stworzyłam na potrzeby tej serii oraz jej dom. Nasza czarownica, którą będziemy grać w tej serii, nazywa się Janine Ogle. I don't know if I uh, read this properly, but Janina. Ja będę mówić na nią Janina. Czy ktoś widzi w tym problem? Nie sądzę. Także to jest Janina Ogr. Ogle. Sorry. E, Janina jest czarownicą. Ona jest ogólnie zła. Jak widać, bo ona jest taka, wiecie, um, ma pieprzyk nad ustami, to musi być zła. Więc jest tak flirciarska, jest zbieraczką, jest arogancka, zła i ambitna, tak jak powiedziałam, jest zła. Uwielbia stek, czerwony kolor i mroczną muzykę, mroczną falę.
A czy jest coś w tym piękniejszego? No nie wiem. Myślę, że możliwe. Na przykład Margarita, nasza wróżka. Ona jest smutna, dziewczyno. Ale Janina, Boże, Janina. To jest Margarita. Margarita jest naszą turkusową wróżką. Oh my god. Jest po prostu, no, cudowna, jest prześliczna. Ja ją tak pięknie ubrałam, to są oczywiście ciuchy z modów, nie, nie szukajcie tego w swojej grze, bo nie znajdziecie. I ma turkusowe skrzydła, takie turkusowe włosy z warkoczykami i generalnie jest tutti, cutie, patuti, jest dobra, infantylna, tchórzliwa, zdolna ogrodniczka oraz ambitna. Chciałam, żeby każdy z tych simów miał taki swój charakter. Wiecie, żeby każdy miał taką swoją osobowość nietypową, no bo sorry, ale jednak fajnie by było, jakby każdy był taki różnorodny, żebyśmy mogli coś z tych simów wszystkich wykrzesać i żeby to było takie ha, ha, hi, hi. Napiłam się kefiru. Jeśli nie lubicie kefiru, to polecam. Nie! Potem jak powiedziałam, że kefir jest pyszny, poplamiłam sobie bluzkę. Mam też yy, herbatę, która jest już zimna. Także Margarita jest taką naszą słodką wróżką, która ma pragnienie życiowe wróżbitki, ścieżka mistyczki, czyli ta, ona jest po prostu taka, wiecie, oddana, słodka, lubi muzykę dla dzieci, pewnie też lubi dzieci, ale nie dowiemy się tego. I, i głównymi tutaj, myślę, mm, takimi osiągnięciami dla Margarity, które wymyśliłam, które wybrałam, bo tam nie ma co wymyślać za bardzo, jest, że ona będzie taka psikusowa, ale jednocześnie będzie tchórzliwa, będzie się trochę bała na przykład Janiny, one będą ogólnie wrogami ze sobą. Musi składać osiem razy każdy z psikusów, jako wróżka mieć osiem wróżkowych przyjaciół, osiem wrogów wśród czarowników i spłatać figle pięćdziesięciu simów. Zobaczymy, czy to się uda, będzie ciężko. I będzie, y, musi się stać mistrzem mistycyzmu, czyli i rzucić, y, obdarzyć innych simów dwudziestoma pięcioma wróżkowymi czarami. Także będzie, będzie grubo. Margarita jest ogólnie dobra, także y, Janina nie. Janina będzie musiała wykonać po jednym z każdego rodzaju szlifów klejnotów, dlatego ma tą cechę zbieraczka. To by do niej mega pasowało, uważam. Będzie słynny medium, czy ona będzie taką złą oszustką, która będzie, wiecie, na was nagapywać, że nie wiem, w przyszłym roku um, urodzi wam się jednoroże. Nie, będzie po prostu was naciągana hajs. Sim stanie się słynnym medium, czyli to będzie, e, tak, ona będzie tym słynnym medium na tej ścieżce oszustki. Rzucić z powodzeniem dwadzieścia pięć uroków, z, z ropusz dziesięciu simów. E, Sim Chiromanta przeprowadza dwa seanse prywatne i musi rzucić trzydziestoma eliksirami w innych simów, mieć pięciu wróżkowych, osiem, przepraszam, ośmiu wróżkowych wrogów i ośmiu przyjaciół wśród czarowników. I tam jeszcze jakieś pierdoły, to e, mam dla was jeszcze dwóch tutaj simów. Mamy na przykład Homera Wilkołaka. E, Homer wygląda trochę jak Menel, albo nowe majtki Kim Kardashian, zależy co tutaj wolicie. Generalnie jest trochę Śmier- śmierdzielem. I Homer lubi kraść. On jest taki, wiecie, on lubi posiadać skradzione dobra o wartości pięćdziesiąt tysięcy. On jeszcze to, on jeszcze nie ma tego, ale on to lubi już. I jest niechlujny. Zresztą jak widzicie, co to są w ogóle za spodnie i buty. Uwielbia przyrodę, no bo jak żeby inaczej, skoro jest wilkołakiem. Jest miłośnikiem zwierząt, czyli to jest jedyna dobra cecha najprawdopodobniej, którą ma. Kleptoman, to tak, i jest sprawny fizycznie, bo jest wilkołakiem. I po prostu on musi, on nawet nie wie, że on, jakby ta cecha się tak samoistnie wytworzyła, mam wrażenie, no bo on po prostu biega i się robi taki bulasty. Ja e, powiem Wam szczerze, że ja, ja te imiona im wszystkim losowałam w mm, Create a Sim, ja ich nie wymyśliłam, także <laughs> to są jakieś losowe i to jest też sobie zabawne. Homer ma w sumie tylko dwa osiągnięcia do spełnienia. On musi jako wilkołak, wilkołak zjeść trzydzieści surowych ryb lub sztuk mięsa. To jest do ogarnięcia, no umówmy się. I jako wilkołak wziąć ślub z wampirem. A propos wampirów. <laughs> Mam jeszcze naszego soft boya, słodziaka, takiego pankowca, jakby wiecie, człowieka, który myśli, że jest najlepszy na świecie we wszystkim. Jest to Ricardo. Ricardo Step, Step on me. On ogólnie nie ma poczucia humoru. Typ jest, on jest bezbekiem, jest histerykiem, jest perfekcjonistą, primadonną i urodzonym wykonawcą. I to powinno Wam po prostu już rozjaśnić całą jego personę. Także to jest Ricardo. Ricardo po prostu on kocha być w centrum uwagi. Popatrzcie na niego.
Okay.
No, popatrzcie na niego. I co Ricardo chce? Przemienić simów, pięciu simów w wampiry. Generalnie dałam to raczej przypadkowo. Myślałam też nad tym, czy nie dać mu jakiejś artystycznej kariery, ale walić już to. Pokażę Wam teraz na szybko dom, który zbudowałam. Zostało mi dwanaście simoleonów. Jest taki skromny tutaj e, jadalniano, kuchnia, kucharkowany e, przedsionek. E, mamy dwa pokoje. Generalnie jeden pokój jest cały Janiny, bo Janina wykopała wszystkich z, z tego swojego pokoju. Jej drzwi są w panterkę, bo ona jest taka, wiecie, zła i to do niej pasuje, żeby miała na drzwiach y, zamordowanego jakiegoś lamparta albo panterę, whatever. To jest jej po prostu pokój. Ona ma jedyny telewizor w pokoju. To jest jej łóżko i generalnie to tyle. Potem wchodzimy do drugiego pokoju. Jak się już domyślacie, pokój jest podzielony na pół. Pokój jest w połowie Margarity, naszej kochanej, pięknej wróżki, która ma pod, pod łóżkiem raczej stos roślin. Stwierdziłam, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby ona jako wróżka to miała. Ma tutaj jeszcze Grządki z czymś oraz y, doniczki. Także jak najbardziej będzie tutaj sobie plewiła ogródeczek. Tu jest część Ricardo. I część Ricardo jest fioletowo-czarna, tak samo jak on. Jest po prostu mroczna, ale jednocześnie taka softboyowa, artystyczna. Dlatego ja stwierdziłam, że to jest cudowny dla niego layout pokoju i tak niech zostanie. A Homer nie ma pokoju, bo Homera wszyscy wywalili generalnie z domu i Homer śpi tutaj. Ja zaśmiałabym się, ale nawet mi go szkoda. No dobra, no to chyba zaczniemy w sumie. Jeszcze jeśli chodzi o Ricardo. Ricardo ma też tylko dwa osiągnięcia. Przemienić ośmiu simów w wampiry i jako wampir mieć pięciu wampirzych przyjaciół, czyli nic trudnego. Włączyłam mi wolną wolę. Ym, także zobaczymy, co się będzie działo, bo ja nigdy nie gram na wolnej woli. Jeju, jak on śmierdoli. Ten już śmierdoli. Te, co ty robisz? O matko. Tu się dzieje pierwsze interakcje. Pierwsze interakcje. Rozmawiaj o wielu osiągnięciach. No tak, co mógłby robić Ricardo? Homer, to nie jest twój telewizor. Mordo, ty nie dostaniesz nigdy telewizora swojego. Dobra, trzeba się wziąć za siebie. Każdy niech znajdzie jakąś robotę. O, to... <laughs> Ona wiedziała, że to jest jej pokój. To jest niesamowite. Dobra, przy, przydzielę im łóżka. Janina, to jest twoje łóżko. Margarita, jest to łóżko twoje. Ty wiesz, że to jest twoje, a Homer, ty też wiesz, że to jest twoje. Nie, no błagam was. Kogoś tutaj ostro... Oj nie, oj nie, nie, oj nie, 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 nie. Za dużo was tutaj, za dużo was. Wyjazd stąd. Jezu, w lamie się wszyscy zakochali. To trzeba uciąć. To trzeba uciąć w tym momencie. Tu ma wstęp tylko Janina. Nikt z was nie ma tu prawa wstępu. A w ogóle to Homer nawet nie ma tutaj prawa wstępu. Homer tylko może... Ej, Homer nie będzie mógł się myć. Czy was to dziwi, że nie będzie mógł się myć? Bo mnie wcale. Dobra, coś się wymyśli. Może mu postawimy jakiś prysznic na dworze, jak się zarobimy. Przeżyje. Janina, co ty chcesz? Wybrać karierę wróżbitka. Oczywiście. Nie, karierę polityczną już nie będziemy się bawić. Spotkać wampira. Mieszkasz z jednym. Dobra, skończ to. Ja bym ci tutaj proponowała. Kariery się w The Sims trzy szukało w ten sposób, że trzeba chyba jechać do miasta. W okolicy powinien być wóz cygański, ale ja bym to zrobiła za chwilę, bo bez sensu, jak oni się nagle wprowadzili i skąd mają niby wiedzieć, że ten wóz cygański jest w mieście? Więc ja bym najpierw tutaj poszła sobie gdzieś do klubu. Margarita i Janina no niekoniecznie się będą lubiły. Więc ja bym, bo one będą też przede wszystkim konkurentkami w branży, bo jednak Janina będzie Wróżbitką. Po prostu będzie was um, ruchała na hajs, a Margarita będzie taką, będzie z powołania tą wróżbitką, czyli ona będzie taką, ona będzie taką dobrą wróżką, która wam powie, y, która wam wyliczy z gwiazd, która wam powie, jaki macie znak zodiaku wschodzący, zachodzący, y, kręcący i na tej podstawie wam wszystko wyliczy. Także ona będzie uczciwa, a Janina po prostu nie. Także tak to sobie wyobraziłam. Rzucić, wybawić się magią. Oczywiście, nauczyć się umiejętności alchemii, a nie, nikt nie idzie na uniwersytet. Mam też zagwozdkę, czy dać jej gdzieś tutaj stację alchemiczną, ale nie mam na razie hajsu, więc trzeba na to troszkę nazbierać. Margarita, ty byś chciała być wróżbitką, wybrać karierę kulinarną. Mm. Zapraszam mnie na złowrogą bitwę na balony z wodą. To nie wróży dobrze. Ja kocham tę grę, przysięgam, ta gra jest cudowna. Patrzcie, Ricardo wie, co jest jego. Nie, no błagam was, to jest jakieś nieporozumienie. Dzięki, Lama. Ej, można to sprzedać? Patrzcie, Ricardo gra. Projektant wnętrz, no nie wiem. Mi by bardziej do niego pasowała kariera na przykład piosenkarza, bo on jest taki, wiecie, albo aktora. Ale tutaj nie mam tego aktorskiego centrum. W ogóle musicie coś wiedzieć o mojej grze The Sims trzy. Ja nie mam dodatku po zmroku. Nie dlatego, że nie mam go w ogóle, ale dlatego, że kupiłam go kiedyś nieoficjalnie i potem mi zniknął z konta. Także e, <laughs> będę w trakcie odzyskiwania tego dodatku. Zobaczymy, co się da zrobić. Na razie go nie mam. Nauczyć się umiejętności logika. Spoko, to nie jest głupie. To naprawdę nie jest głupie. Wypić plazmę Sima to też nie jest głupie. To jest wręcz całkiem logiczne. E, jejku, za dużo tego. Wiesz co, chłopie, no na razie ci to usunę, bo tego nie spełnimy w najbliższym momencie. Hmm. Ktoś przyszedł. Didi! Ej, Didi przyszła jakaś. Didi Win i Malcolm Harris. Ej, zaprośmy ją. Daj, Margarita by zaprosiła Didi. Zaproś, y, można zaprosić wszystkich, czy można tylko jedną? Dam zaproś wszystkich, tak, zaproś wszystkich. Ona by to zrobiła, ona jest po prostu miła. Nie, ja bym dla ciebie wybrała karierę, karierę przestępczą, bo to jest jednak e, ważne. Bo ty masz te pragnienie, żeby skraść dobra o dużej wartości, więc ja myślę, że to by była dobra kariera dla e, Homera, żeby on był po prostu mm, złodziejem, przestępcą. W ogóle kim jest Didi? Bo ja tak średnio... O, Didi jest czarodziejką, czyli powinniśmy się z nią nienawidzić. Ej, ty pies, skończ już, poproszę cię. Kurde, wiecie co? Ta kariera archiprojektanta wnętrz mi też trochę nie pasuje z racji, że ona jest aktywna. A ja za bardzo nie chcę, żeby one, oni byli aktywni, bo to będzie mi psuło trochę koncept potem rozgrywki, z racji, że jest tu aż czterech simów, to będziemy to... Ba- Okej. Dobra, czyli tak, skoro Didi jest czarodziejką, to Janina powinna się z nią zaprzyjaźnić, a Margarita niekoniecznie. Ja naprawdę nie wiem, co oni widzą w tym Homerze, ale oni się wszyscy zakochują w Homerze. Więc co, ja odbiorę te prezenty, bo możemy dostać hajs. I za to będziemy mogli coś kupić. Torelate! Dziękuję, Torelate, za prezent. O, oczywiście, że się zrewanżujemy. Damy ci prezent niespodziankę i napiszę dwukropek trzy. E, I jeszcze kolejny, e, słabo bardzo. Damy luksusowy i dam dwukropek trzy trzy. Dobra, oddaj je proszę Janinie, bo Janina będzie potrzebowała je, żeby rzucić, żeby rzucić trzydziestoma eliksirami w innych simów. To myślę, że do niej bardzo pasuje. A kim jest y, Ma- Malcolm? Malcolm jest człowiekiem. Przepraszam bardzo, ale czy Homer właśnie flirtował z Didi? To się nie może więcej powtórzyć. Homer, masz być degeneratem społecznym. Ty nie masz brać udziału w takich rzeczach. W ogóle Margarita, ten Ricardo powinien cię skazać na jakąś bolesną śmierć za zabranie mu gitary. Okej, Malcolm nam daje kwiaty. Tu się dzieje wszystko aktualnie. Ten odcinek będzie bardzo chaotyczny, ale musicie mi to wybaczyć. Na razie staram się ogarniać grę. Okej, czyli rozumiem, że Malcolm chciał dać kwiaty Margaricie, ale, ale później stwierdził, że jednak nie i dał jej Janinie, a Janina to odrzuciła.
To the Ricky Fa.
Oh, Turgomed?
Dlaczego ktoś nam zgonuje na chacie? Dobra, wiecie co? Ja tu trochę poogarniam, bo to jest dla mnie y, za dużo. To jest dla mnie too much. Wiecie co? Ja proponuję, żeby Janina się może zaprzyjaźniła y, z Ricardo, a Margarita z Homerem, bo Margaricie będzie bardzo szkoda Homera, przez to, że on śpi na dworze przy ognisku. Natomiast Janina będzie chciała poeksperymentować trochę na Ricardo. I wiecie, bo on jest wampirem. A wampiry są dosyć takie, są najbardziej nienaturalnymi z nadnaturalnych. Homer. Ja bym mu tutaj już dała od razu jego karierę wymarzoną, czyli bycie y, przestępcą. Ja myślę, że on wiedział od zawsze, że to jest jego ścieżka życiowa i powinniśmy mu tego, ym, tym pomóc, żeby on po prostu tę karierę zdobył. Więc gdzie jest kryjówka przestępców? On wiecie, on przyjdzie do tej kryjówki przestępców. Kryjówka przestępców jest w kinie, w teatrze. Oh shit. Wiecie co? To nie brzmi dobrze. Bo Ricardo jest ściśle związany z teatrem. On będzie wiedział, że Homer jest przestępcą, ale nie będzie mógł z tym nic zrobić, bo jest jego współlokatorem. Ale dobra, Homer, chodź tu. Podejmij karierę przestępcy. Natomiast Ricardo, ja bym tobie poleciła, żebyś ty może był piosenkarzem w sumie, bo czemu by nie? On by mi się do tego tak trochę nadawał nawet. One się bawią w berka. To jest całkiem e, nie, ciekawy wybór pierwszej aktywności przed zostaniem wrogami. Muszę się napić mojej zimnej herbaty. Wiecie co? Nie. Janina, musisz to zakończyć. O, czekaj. Wabik. Oczywiście podejmij karierę.
Wiecie co? Nie, ja muszę to zakończyć, bo to jest e, strasznie, e, wymknęło się spod kontroli. Muszę to zakończyć. Wredne P. Sima Malcolm. I z niego. I wiecie co wredne jeszcze dam? E, mów, matka była świetlikiem. I widzicie, Margarita stanęła w obronie e, Malcolma, mimo że zna go e, od dwóch godzin. O nie, one się już przyjaźnią, jakim cudem! Wredne. Narzekaj na dobre osoby. O, nie kazałam mu tego robić, ale całkiem spoko. Wiesz co, Homer? To nie jest głupie. Nic, co robisz, nie jest głupie. Okej, czyli Didi od nas odchodzi, e, Malcolm także. W ogóle śmieszne jest to, o Jezu, on wyławia nam rzeczy. On nam wyławia autentycznie rzeczy.
Oh my God, bro.
Co to jest? Ej, patrzcie, on, on nie próżnuje. Dobra, wiesz co, Homer, y, tak, baw się, chłopie. Margarito, y, ja bym to tutaj tobie, bo ty myślę, że Janina, ty zgatekeepujesz przed Janiną ten wóz cygański. Y, ja bym tobie od razu dała, bo ty masz tam jakieś znajomości, tak mi się wydaje. Pójdź tam, ktoś ci przepowie przyszłość. Powiedz, y, że jesteś zmartwiona dzisiejszym dniem i że chcesz po prostu, żeby ta przyszłość została przewidziana. Chcesz wiedzieć, co po prostu się stanie w twoim życiu. A Janina nie będzie wiedziała, gdzie, gdzie idzie Margarita i po prostu e, zacznie się zaprzyjaźniać z... O, znalazł kamień. Na przykład też można znaleźć kamień w śmietniku. Będzie się zaprzyjaźniać z Ricardo, który y, nie wie jeszcze, że będzie obiektem eksperymentalnym Janiny. Ale widzę, że oni się chyba nie polubią. Dywanik doskonały. Okej, całkiem spoko. Wiesz co? Wal się po prostu, Ricardo. Ty nie jesteś ani fajny, ani żaden. Napij się soku. Dlaczego omdlej? Nudna rozmowa. Ojej, biedna. Ona jest znudzona. On się z niej śmieje. Boże, ta gra jest e, niesamowita. Wypij to. Dawaj. To jest your time. Dobra. Wróżbita wpatruje się w kryształową kulę. Wewnątrz niej kręci się miniaturowy wir duchowych energii. W miarę jak wróżbita bada sieć i przepływ energii w krysztale, ujawnia się coraz więcej detali o przyszłości. Czy wróżbita ma dalej zbierać informacje, czy u... O nie, my nie mamy pieniędzy! <laughs> Nie, no musimy wyjść stąd. Ej, głupio mi. Dobra, mam pomysł. Bowiem tak jest zapisane w gwiazdach! Woła złowróżbnie wróżbita, dodając wesoło. Dziękuję, odwiedź mnie ponownie. Margarita po wizycie u wróżbity stwierdziła, że to jest scam i że ona sama to zrobi. Ona to zrobi najlepiej. Więc y, podejmij po prostu karierę wróżbity. O! Odblokowałam osiągnięcie zgodnie z przepowiednią, zdobywasz odznakę. To chyba jest to, to jest chyba jest to osiągnięcie z przepowiadaniem przyszłości. Nawet y, Margarita nie miała go spełnić, ale spoko, jest już gotowe. To zaraz sobie odznaczę. Mamy pierwsze z głowy. Zaprzyjaźnić się z Simką. Oj nie, nie możesz, nie możesz tego zrobić. To jest zakazane.
Szefem Simki Margarita jest Martin Bertiger. Martin Bertiger jest wampirem. Ja bym poszła z Janiną do klubu, do tego klubu Plazma, w którym ona pozna ludzi i dowie się, że jest coś takiego jak wóz cygański, bo nie zapomnijmy, ale Margarita zgatekeepowała wóz cygański. Pójdź sobie z Ricardo, bo ty chcesz go troszkę zmanipulować jednak. Całkiem spoko. W ogóle Janina ma tak cudowne stroje. Ja jej nie, pokaz- nie pokazywałam wam ich stroju, bo to jest bez sensu, ale generalnie jak oni będą tutaj przychodzić, to będziecie widzieć ich stroje. No Janina ma takie bardzo odważne te stroje, jak widzicie. No i generalnie ona się nie wstydzi tego ani trochę. E, I no ona jest piękna, jest piękna, ale jest zła. Jakbyście nie zapo- jakbyście zapomnieli, w razie czego. Homer, ty robisz jedzenie. Ty śmierdzielu. My musimy mu kupić <clears throat> surowe mięso, albo on sobie pójdzie na polowanie. E, Margarita, idź do toalety. Idź do toalety. I mam propozycję, żebyś ugotowała obiad dla wszystkich, surówkę, bo Margarita jest generalnie dobra i ona widzi we wszystkich dobre cechy. Dlatego ona stwierdziła, że ugotuje dla wszystkich obiad, bo nie chce, żeby Homer spalił dom, bo on chciał chyba robić makaron z serem. Przepraszam, hamburger z serem. Chłopie, czy ty możesz... Wiesz co? Jakbyś się zmienił w wilkołaka... A, ty się już zmieniasz, dobra. Poluj w pojedynkę. Dokładnie. Poluj w pojedynkę. O, Margarita zrobiła jedzenie i to spakujemy do lodówki. Ja już idę do Janiny i naszego Ricardo. O, mamy wróżkę do nienawidzenia. Nazywa się Marigold. Prawie jak Triss Merigold. Grubiańskie powitanie. Albo wiesz co, idź do toalety, bo ty się poszczesz zaraz. Ricardo, ty byś chciał... Nie, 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 zostaw ją. Ona tak tylko udawała, że tu z tobą przychodzi. Poszukaj dobrych kąsków. Porozmawiaj na przykład z Annie albo z Helen. Porozmawiaj z Helen, daj na przykład, e, czytaj myśli, dajmy na to, albo nie. Przyjazne powitanie. Wspólne sikanie. Uuu, Helen y, nas lubi. Nie na długo. O, ho, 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 Helen jest człowiekiem. Tym bardziej nie na długo. Wiesz co, my się z tobą zaprzyjaźnimy. E, z racji, że jesteś niesamowitą osobą, entuzjazmuj się nowym domem. Plotkuj. Plotki zawsze działają. Plotki zawsze działają na wszystkich. Widzisz, mówiłam. Widzicie? Widzicie, mówiłam. Wygląda na to, że Didi Wynn i Malcolm Harris flirtują ze sobą. I to w naszym domu. Czajcie? To było w naszym domu. Zapytaj ją o znak. Skarż się... Poproś o komplement. Poproś ją o komplement. On myśli, że oni się już tak lubią. I po prostu... On myśli, że to już ten czas po prostu, że ona mu da komplement, że to jest jakby oczywiste, że powinna. Zdradź jej sekret, najlepiej o kimś, kogo nie lubisz. I zapytaj, czy jest singielką.
O, mają wspólne znaki, znaczy kompatybilne. No to będzie dobrze, to już coraz lepiej. Zapytaj ją o... Zaprzecz, że jesteś wampirem. Oj, powiedz tak, powiedz, że oj nie, ja? A tak, Janina idzie do domu? Mordo, nie! Musiałaś odkryć sekret wozu cygańskiego, poczekaj. To jest tutaj, o może Marigold, Marigold, grubiańskie powitanie. Ona się od niej dowie tego. Wróćmy na chwilę do Margarity. E, wiesz co, skończ tą aurę. Mm, skończ emanować aurą. A Homer? Homer poluje. Wiecie co? Homer może się myć w jakichś miejscach publicznych. Mi to wcale nie przeszkadza. Może yy, Mar- zapytaj się Marigold pogawędka. Albo plotkuj. I plotkuj i ona ci powie wtedy, że istnieje coś takiego. Zapytaj ją o karierę. Słyszałaś o tym, że jest coś takiego jak wóz cygański? Ty byś się tam nieźle nadawała, a Janina jest jak? Okej. Dobra, więc skoro Janina już wie, teraz już może być dla niej niemiła. Po prostu obraź się. Wydrwij wygląd. Powiedz, że jest świetlikiem. Wredne. Powiedz, że matka Sima jest.
Lamą.
Dobra, skoro już mamy załatwione... Nie, dobra, musimy być wrogami. Tak, osiem wróżkowych wrogów. No to do dzieła. <laughs> Uznaj za arcywroga. Tak, to jesteś po prostu po bandzie. Yeah. Skoro Janina już wie, że istnieje coś takiego jak wóz cygański, musi do niego dotrzeć w tym momencie i podjąć karierę wróżbity. I jak Janina to już zrobi, to zakończymy dzisiejszy odcinek. Nie no dobra, czekaj, jeszcze Malcolm. Znaczy, <laughs> Malcolm, Ricardo! Ej, Ricardo, nie, Ricardo! Czekaj, Ricardo. W ogóle jak można, jak się podejmuje... Aha, z gazety można. Z gazety można. Czekaj, gdzie jest gazeta? Mam nadzieję, że Homer jej nie porwał. Tu jest gazeta. Szukaj kariery. Co, Homer, skończ już to. Nie, przestań. Zły pies. I idź spać. Rozpal sobie ognisko tutaj. Na pewno ci się tutaj... No! <laughs> Ricardo! To jest coś, co by zrobił Ricardo. I on właśnie to zrobił. Wiesz co, rozpal ten ogień. Ja myślę, że to będzie dobre dla niego. O matko! To jest najważniejsza decyzja w moim życiu.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
No, także jesteśmy już po tym. Um, Homer, zapal ogień. Homer, idź tutaj spać. Umieść, śpi. O, jak cudownie. Jeju, to jest cudowne. Widzicie to? Widzicie ten kontrast? Widzicie ten kontrast? On jest niesamowity. No dobra, ja bym chyba powoli kończyła ten odcinek. Nie wiem, ile on ma w ogóle. Patrzcie na jej piżamę. That's wild. Ona jest przepiękna.
Janina jest piękna ogólnie. Ona jest po prostu zła. Także ja myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko w tym odcinku. Pierwszy odcinek był taki raczej organizacyjny. Znaleźli, znaleźliśmy pracę dla naszych mm, cudownych członków rodziny. Mm, wiecie, niektórzy nie mogą mieć wszystkiego. Także to jest po prostu naturalne, naturalny podział tutaj. Mm, I to tak będzie wyglądało. Rozumiecie mnie, prawda? Także do zobaczenia i także do zobaczenia i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie proszę, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Jeśli podobają Wam się moje materiały, jeśli chcecie więcej tego oglądać, to proszę Was, zostawcie na dole komentarz. Cokolwiek tak naprawdę może to być. A najlepiej, wiecie, wow, spoko albo wow, nie spoko. Łapkę w górę oraz subskrypcję, jak chcecie być na bieżąco, a zakładam, że skoro to oglądacie, to chyba tak. Ja się z Wami żegnam, do następnego. Pa!